Idziemy sobie spokojnie przez las i to jest właśnie ten moment, kiedy z pomiędzy drzew i takiego dosyć rzadkiego, karłowatego lasu, który jest za mną, zaczyna się nam wyłaniać zarys tajemniczego obiektu. A tu właśnie przebiegły nam wiewiórki. Nie wiem, czy będzie je widać. Jakieś szalone wyścigi. Za chwilę przyjrzymy się temu obiektowi z bliska. Już ten budynek, który widzicie, mam nadzieję, za mną, to dawny budynek koszar. I jedyna część wystająca znacząco nad ziemię tego kompleksu. Wygląda jak typowa szkoła, taka tysiąclatka. To, co najciekawsze, ukryte jest oczywiście pod ziemią. Tutaj możemy się przyjrzeć, z jak potężnych zbrojonych elementów betonowych tworzono te kompleksy. Mimo upływu czasu i porośnięcia mchem, naprawdę solidna konstrukcja. Podobno ten kompleks miał służyć na wypadek dowodzenia Układu Warszawskiego w przypadku wojny wyzwoleńczej, wojny o pokój, wojny z zachodnim światem. I na tą okoliczność wybudowano dwa tego typu kompleksy. Jeden znajduje się właśnie w podwarszawskich Łomiankach i w tej chwili go zwiedzamy. Drugi znajduje się na terenie dawnego NRD.
Na przykłady lokalnej sztuki. Do mniej więcej lat 90. Ten obiekt był we władaniu Kampinoskiego Parku Narodowego. Został mu przekazany przez wojsko, które za bardzo nie wiedziało, co z nim zrobić. Gdzieś na przełomie lat 90. i 2000 Kampinoski Park Narodowy stwierdził, że w zasadzie nie wiadomo, dlaczego ponosi koszty utrzymania, pilnowania tego obiektu. No i od bodajże 2004 roku jest on powszechnie dostępny, demolowany, rozkradany. Tutaj transformatory, różnego rodzaju urządzenia metalowe przygotowane w podziemnych bunkrach na wypadek konfliktu atomowego zostały już dawno wywiezione na złom i pocięte na żyletki, ponieważ decydentom z Kampinoskiego Parku Narodowego zabrakło wyobraźni, zabrakło pomysłu na zagospodarowanie takiego ciekawego obiektu. Chodźmy sobie dalej. Widać, że rozkradane jest absolutnie wszystko. Chuligani to może tutaj ewentualnie marzą po ścianach, no ale już skuwanie kafelków, skuwanie jakichś takich elementów ścian. A to jest po prostu robota w celach zarobkowych wykonywana. Chodźmy dalej. Nieśmiertelne PCV na podłodze. Ślady jakiegoś osmalenia, czy też czarnej farby. Nie, to jest malowanie, to nie jest osmalenie. No tak. To prawdopodobnie była armatura łazienkowa. Zobaczmy sobie widok z okna. Sprawdźmy, co słychać na górze. Dzieła sztuki, jak Państwo widzą, epokowe.
Trochę nam ten cały obiekt przecieka. Tam mamy teren garażu i to, co wystaje nad ziemię z części schronów. Że w tej chwili jesteśmy przy wejściu właśnie do tego obiektu, wejściu garażowym.
Jak widzieliście, trochę za słabe oświetlenie, żeby dało się coś nakręcić w środku. Ja nie zapuszczałem się dalej w te korytarze niż na 100 kroków, a pewnie muszę tu przyjechać jeszcze raz z jakimś towarzystwem. Zlokalizowałem kolejne wejście do tej części podziemnej. Duży podziemny hangar. No niestety także jest zbyt ciemno, żeby cokolwiek sfilmować bez specjalnego oświetlenia. Ta mała latarka jest stanowczo za słaba. Obejdę więc kompleks jeszcze raz dookoła.
No tutaj pod całym tym terenem ciągną się różnego rodzaju instalacje, są różnego rodzaju wywietrzniki. Ta hala, ten hangar w zasadzie, można się domyślić, z bardzo szerokim wjazdem, służył do parkowania pojazdów. No i to jest ten poziom najbardziej odkryty. Pierwszy poziom -1. Ludzie, którzy eksplorowali cały obiekt, mówią, że tych poziomów jest przynajmniej 3 jeszcze. W tej sytuacji nie ma się też co dziwić, że przecieka cały obiekt, ponieważ jak widać odwodnienie nie zostało zbyt... Trzeba schować się przed gradem. Rozpadało się strasznie. Ostatni rzut oka na kompleks, zanim się trochę przerzedzi i będzie można wracać do cywilizacji. Dosyć ciekawe miejsce, które wymaga pewnego przygotowania, jeżeli chodzi o zwiedzanie części podziemnej i zrobienie tam zdjęć, bo to głównie mnie interesuje. Także na pewno trzeba tu będzie niedługo wrócić.